Te grzeją dłonie dokądś pędzą za czymś gonią i budują wciąż dom z smak. A tam w mech ociankami tam za długa wiatru krań tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, Spróbuj znajdziesz, jeśli szukać zechcesz. Nowy świat, własny, własny świat. Płyną ludzie miastem szarzy, pozbawieni złudzeń marzeń omijają wciąż główny nurt Kryją się w swych norach krecich i śnić nawet o karecie. Coś ni złote nie potrafisz. A to w me Zaduma wiatr ubrany Tam powietrze ma i nie Porzuć kroków rytma na bóg, Spróbuj znajdziesz, jeśli szukać chcesz Nowy świat, własny świat Żyją ludzie, asfalt depczą Nikt nie krzyknie, każdy szepcze Drzwi zamknięte, zaklepane W policzku w dół się stoczy i to dziwne drżenie rąk. Bo to w mechodzianek tam, me tam zaduma wiatr tam powietrze ma i już No chodź tu, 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 chodź. Nie bój się, chodź. Chodź. Bój się. chodź, chodź, no chodź. Chodź. No idź naprzód. Nie bój się. Chodź, no bój się. chodź do mnie, chodź. To nie jest... Zobacz, dobra. To nie jest Zobacz, dotykam, dotykam, patrz, patrz, dotykam patrz, patrz, dotykam. patrz, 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 Nic się nie dzieje. Dobry pies. Już? O, straszny łyn wodny. Uciekajmy.